Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak narysować pieska z Psiego Patrolu, Chase'a. Więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Najpierw narysujemy głowę. Taką linię. Od razu zrobimy nos. Zaokrąglona linia. Przedłużamy kreskę i rysujemy dalej. Teraz robimy uśmiech i rysujemy podbródek. Robimy kreskę na szyję i po drugiej stronie rysujemy ucho. Będzie dość duże. Przedłużamy linię i dojeżdżamy do szyi, gdzie rysujemy obróżkę. Łączymy z tamtą linią, jeszcze po bokach i dolna część. Tutaj zostawiamy, zostawiamy trochę miejsca na mm, bryloczek, na, yy, na nie wiem, na ten jego znaczek. O tak. Mm, teraz narysujemy yy, taką linię odznaczającą ciemniejszą sierść. Przyda Wam się, jak będziecie kolorować. No i oczy. I zostawiamy taką białą kropkę na środku. Teraz brwi. A, i drugie oko. Po środku jeszcze robimy taką linię. To też chyba kolor sierści jest tak odznaczony. I rysujemy nos. Na środku zostawiamy taką, znaczy na środku trochę bardziej po lewej, taką, taki biały księżyc. Kreskę do uśmiechu. I teraz możemy zacząć rysować czapkę. Robimy najpierw ogólny kształt, no i daszek.
Dobra, teraz rysujemy taką mm, kreskę na y, środku tej czapki i kreskę w dolnej części. U góry rysujemy jeszcze taki znaczek jak na obroży, tylko z łapką na środku i trzy paluszki. O tak. E, teraz jeszcze narysujemy mm, w środku ucha taki, taki kształt. E, I możemy zacząć rysować tułów. E, tutaj zrobimy jeszcze taką kreskę na jakby rękawki. O tak, ten bardziej widać. Ym, dobra. I zrobimy tylną część kamizelki. E, też z takim rękawkiem. No i u góry rysujemy linię. Teraz narysujemy jego plecak. Taki trochę prostokąt, ale bardziej zaokrąglony. Dojeżdżamy kreską i na nim rysujemy jeszcze taką saszetkę jakby. Taką kreskę na środku i w górnej części kropkę. I tutaj jeszcze taki obrys z jednej strony. Z drugiej strony jeszcze taki, nie wiem co to jest, pewnie przycisk. O tak. Teraz jeszcze połączymy to z kamizelką i rysujemy nogi. Takie łapki, a na łapkach jeszcze dwie kreski. Brzuch i druga łapa. Na niej taki sam, taką samą kreskę. No i przednie łapy. Tu od rękawka robimy dwie kreski.
I ostatnia. Ona będzie tak bokiem ustawiona. No i jedną kreskę. E, jeszcze na łapach robimy takie mm, ząbki, takie kreseczki. I to też będzie e, odznaczenie do koloru sierści. I na tylnej łapce. No i jeszcze zapomniałam o ogonie. O tak. I tu robimy taką kreskę. Y, tutaj zrobimy jeszcze mm, taki znaczek ze strzałkami. Tu będą dwie strzałki. O, i y, tutaj jakaś gwiazdka, czy nie wiem, nie wiem, co to za znaczek. Mm, no i z przodu też gwiazdkę. I jeszcze trzeba zrobić obrys, który trochę trudno mi zrobić, bo mam gruby marker. I na środku e, małą kuleczkę, e, małe koło. Tutaj dorobimy jeszcze kreskę. I na obroży mm, tutaj zrobimy kreskę do plecaka. I to chyba byłoby na tyle, więc jeśli spodobał Wam się filmik, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i jeśli macie pomysł, co mogę narysować w następnym filmie, napiszcie mi w komentarzu. Pa!